Cześć siemanko, z tej strony kiutix, a dzisiaj gramy sobie, że musimy klikać przycisk i widzowie, jak będzie krótki odcinek, parę sekund będzie trwać, to sorry, ale mi się coś wyłącza nagrywanie, więc sorry, jak będzie parę sekund trwać, bo mi się wyłącza nagrywanie. No, ale możecie zostawić łapkę. A, i zginęliśmy. Poczekamy. Dobra, może widzowie widzimy się jak już, o, już w kolejnej rundzie. No, więc się widzimy w kolejnej rundzie. Dobra, widzowie, już. Jezu, męczą się z tym. No jak oni się męczą? Dobra, widzowie, więc to by było na tyle. Albo nie. No, więc mówię, jak jeszcze dotrwało do tego, że może ten... Może ten... Tak zalagować. Może być, mogą być lagi, jak, jak dotrwaliście, to jak to dotrwało, mi się nie włączyło, to, to może jeszcze być, że parę sekund będzie trwać, jak mi się nie włączyło, bo już minęło, bo ten odcinek już trwa minutę, już dwie.